Najważniejszym surowcem gospodarki XX wieku była ropa naftowa. Dziś stają się nim informacje o użytkownikach internetu. Nic więc dziwnego, że 5 największych korporacji świata to firmy informacyjne. Alphabet, czyli korporacja matka Google, oraz Amazon, Apple, Facebook i Microsoft. Wiele usług oferują darmo, ale w zamian zbierają o nas informacje. Każdy nasz ruch pozostawia u nich ślady. Google wie, czego szukamy w sieci. Amazon, co kupujemy, a Facebook, co przekazujemy znajomym. Za przetwarzanie i produkcję informacji odpowiadają algorytmy. Rozpoznają one, kiedy chcemy coś kupić, jaki mamy nastrój lub stan naszego zdrowia i odpowiednio kierują do nas reklamy. Algorytmy decydują o cenie biletu lotniczego, o warunkach, na jakich otrzymamy kredyt w banku, a także o tym, czy ktoś będzie obserwowany przez służby specjalne jako podejrzany o terroryzm. W Ameryce to algorytmy decydują o tym, czy ktoś dostanie obywatelstwo tego kraju lub też nie. Algorytmy działają niewidocznie i ich dysponenci często nie znają wyników ich działania. Są tak skomplikowane, że do ich kontroli często nie wystarczają ludzie, ale potrzeba kolejnych algorytmów. Informatycy tworzący algorytmy zwalniają się od odpowiedzialności prawnej i moralnej za ich działania. Z tych 5 gigantów internetu tylko jeden ma ludzką twarz. To Facebook, który kojarzy nam się z tak zwanymi przyjaciółmi. Facebook rozprzestrzenia się po świecie jak kula śniegowa. Im więcej ma użytkowników, tym staje się atrakcyjniejszy dla reszty. Aktywne konto na Facebooku ma obecnie prawie 2 miliardy osób. Aż 1 200 000 000 z nich odwiedza serwis codziennie. Facebook stał się największym narzędziem mobilizacji politycznej obywateli. Jest też największym dostarczycielem fałszywych wiadomości i najskuteczniejszym narzędziem rozbijania społeczeństw na wrogie plemiona. Facebook sam przyznaje, że podczas ostatnich wyborów prezydenckich, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i we Francji, został wykorzystany do manipulowania opinią publiczną. Po zwycięstwie Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich założyciel Facebooka rozpoczął objazd po kraju. Zamierza odwiedzić wszystkie 50 stanów. Czy Mark Zuckerberg chce walczyć o Biały Dom w 2020 roku? Czyżby dotarły do niego głosy Amerykanów, że wybrali nie tego, co trzeba miliardera? Jednak Zuckerberg zaprzecza, że chce zostać prezydentem. Jako szef największej na świecie korporacji medialnej już teraz ma ogromną władzę. Choć dba o wizerunek zwykłego faceta, nie ma własnego gabinetu, pracuje we wspólnej hali ze swoimi pracownikami, to ma ogromne ambicje. Niedawno ogłosił manifest o potrzebie budowania globalnej wspólnoty. Stawia sobie wielkie cele. Za pomocą Facebooka chce połączyć ludzi na całym świecie. Zamierza walczyć z terroryzmem, zmianami klimatycznymi, a także zapobiegać epidemiom. Czyżby Facebook miał stać się narzędziem rodzaju ludzkiego do przejścia na następny etap rozwoju? Ale czy struktura społeczna Facebooka nie niszczy tej starej? Użytkownicy wybierają na przyjaciół ludzi sobie podobnych. Każdy żyje w swojej własnej bańce informacyjnej. Bańka przyjaciół wzmacnia jedynie nasze poglądy, a odsiewa przeciwne. Zdaniem ekspertów grozi to rozpadem społeczeństwa.
A czy tworzy się ta nowa planowana wspólnota? Kiedy logujemy się do Facebooka, specjalny algorytm przeszukuje posty naszych przyjaciół. Jest ich średnio około 2000. Ocenia je i wybiera dla nas, zanim nam je udostępni. Tak powstaje osobista strona każdego użytkownika. Jeżeli tytuł posta zapowiada niemiłe dla nas treści, to użytkownik na ogół nie chce otworzyć całej wiadomości. W ten sposób miliony ludzi słuchają jedynie echa własnego głosu. Zuckerberg jest zwolennikiem globalnej i liberalnej wizji świata, ale stworzył narzędzie do nagłaśniania nie tylko liberalnych poglądów. Facebook służy zarówno europejskim nacjonalistom, jak i państwu islamskiemu. Dał się także wykorzystać siewcom fałszywych wiadomości. Mobilne aplikacje Facebooka umożliwiają cyfrowe polepszenie fotografii. Wkrótce być może będzie to dotyczyło także filmów. To kolejne algorytmy poprawiające rzeczywistość. Czy grozi nam nowy rodzaj fałszywych informacji, tym razem filmowych? Mark Zuckerberg jest idealistą, ale nie zawsze przewiduje skutki swoich działań, a jego wielka władza nie pochodzi z wyboru. Czy zatem Facebook zagraża demokracji na świecie?